Luźna konwencja, jaką nam oferuje Blood Dragon o filmach akcji lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych pokazuje, że takiej gry w oderwaniu od poważnych F P S-ów świat potrzebował niczym człowiek na pustyni szklanki wody.
Nobody threatens my planet.
Michael Biehn is Sergeant
Arsenał hałaśliwej broni, tytułowe smoki, agresywne strusie i my, sierżant Rex Power Colt, cyborg z serii Mark cztery, rzucający czerstwe żarty na lewo i prawo, niczym Arnold Schwarzenegger w Terminatorze.
I'm no hero. Firemen, policemen, janitors, those are the real heroes.
Fabuła jest zawiła i odkrywcza niczym budowa babki z piasku, a konkretniej mamy złego do zabicia, piękną kobietę i zwariowane misje. W jednej z nich musimy zabić złowieszcze żółwie, wcinające pizzę w ściekach. Przypadek? Nie sądzę. Można odnieść także wrażenie, że w pewnym momencie gra również żartuje z wersji podstawowej. A propos broni. Mimo chęci cichego zabijania, nawet snajperka posiadać może wybuchową amunicję, siejąc zniszczenie niczym Predator. Chociaż przyznam, że broń maszynowa i wejście przeciwników na pałę również jest przyjemne. Jeżeli drażniły was bolączki podstawowej wersji, nie martwcie się, tutaj też się spotkacie. Tak więc jeżeli czujecie klimat tamtych lat, to ta gra na pewno trafi w wasze gusta, w innym przypadku może być mały problem.
Blood Dragon.